And I think to myself, what a wonderful world.
Hejka, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony LilianneSolis, a na waszych ekranach gra Genshin Impact oraz babcia Yuandai. W poprzednim odcinku lecieliśmy z tłumaczeniem Story Questa Cloud Retainer, czy też jak woli teraz siebie nazywać Xianyun. Chodziliśmy po różnych miejscach i próbowaliśmy sprawić, aby babcia Yuandai przypomniała sobie swoje stare wspomnienia, no i faktycznie doszło to do skutku. A ten odcinek zaczniemy od rozmowy, na której ostatnio skończyliśmy.
I must ask, if you found me all those years ago, why did you leave me be, even though you knew about my mistake?
Muszę zapytać, jeśli znalazłaś mnie tyle lat temu, dlaczego mnie zostawiłaś, mimo że wiedziałaś o moim błędzie? Dlaczego nie sprowadziłaś mnie siłą z powrotem na górę Aquan?
Why did you not bring me back?
One has never regarded your action as a mistake.
Nigdy nie uważałam twojego działania za błąd. To był prosty wybór, nic więcej.
It was a simple choice. When it is time for one's progeny to leave the nest, it is the responsibility of an elder to let them fly.
Kiedy nadchodzi czas, aby potomstwo opuściło gniazdo, obowiązkiem starszego jest umożliwienie mu swobodnego lotu.
Know that you always have a place to which to return.
Jednak kiedy złamią ci się skrzydła i zapadnie zmrok, wiedz, że zawsze będziesz miała dokąd wrócić.
'Tis a refuge referred to by many a name in mortal writing.
To schronienie, do którego wielu odnosi się w pismach śmiertelników jako dom, gniazdo albo przystań.
Home, nest, haven.
Bez względu na nazwę, jego istota pozostaje całkiem niezmienna.
Whatever its denomination may be, its essence remains quite unchanged.
Mówi się oczywiście o miejscu przypominającym własne mieszkanie.
One speaks, of course, of a place not unlike one's own abode.
Uczniowie mogą przychodzić i odchodzić, kiedy chcą, jednak drzwi pozostają zawsze otwarte dla tych, którzy chcą wrócić.
One's disciples are free to come and go as they wish, yet the door remains forever open to those who wish to.
Można raczej mieć nadzieję, że zaliczasz się do nich. Dziękuję.
Thank you.
Ja po prostu... Dziękuję bardzo.
Thank you so much.
You and I.
Można się spodziewać, że ty także odczułaś ostatnio gwałtowne pogorszenie swojego stanu, prawda?
One expects you too have sensed the rapid deterioration of your condition as of late. 40 years ago, you chose a path without a future.
40 lat temu wybrałaś ścieżkę bez przyszłości. Chociaż ktoś użył własnej krwi, aby zapewnić sobie kilka dekad dodatkowego czasu, to jedynie opóźniło to, co nieuniknione.
Though one used one's own blood to provide you with a few decades of extra time, merely delayed the inevitable.
Można było przedłużyć ścieżkę, ale nie można było zmienić jej ostatecznego celu.
One may have extended the path.
Nawet moc adepta ma swoje ograniczenia.
<sighs> Even the power of an Adeptus has its limits.
Gdybyś twój stan nadal się pogarszał, zapomniałabyś całkowicie o swoim ludzkim życiu.
Had your condition continued to deteriorate, you would have forgotten your life as a human entirely.
W końcu zmieniłabyś się w istotę niezdolną nawet do zrozumienia własnej potworności.
In the end, fortunately, you were able to avoid that scenario by reclaiming your memories.
Na szczęście udało ci się uniknąć tego scenariusza, odzyskując wspomnienia. Chociaż przyspieszono ten proces, udzielając ci wskazówek, wynik jest w całości odzwierciedleniem twojego własnego wysiłku.
Though one sped the process along by providing some guidance, the result is entirely.
So, what's gonna happen to Granny?
Więc co się stanie z babcią?
One will help her reclaim her original form as a wild crane.
Jedna osoba może pomóc jej uzyskać pierwotną formę dzikiego żurawia.
If it be fated, she may recover her sentience one day.
Jeśli takie będzie przeznaczenie, może pewnego dnia odzyskać swoją świadomość. Musi wrócić do bycia zwykłym żurawiem, ha?
She's gotta go back to being a regular crane, huh?
Czy nie ma innego wyboru?
Master, you've already done more than enough for me.
Mistrzu, zrobiłaś już dla mnie więcej niż wystarczająco. Nie wiem, jak mogłabym odwdzięczyć się za twoją dobroć.
I don't know how I could possibly repay your kindness.
To lepszy wynik niż mogłam się spodziewać.
This is a better result than I could have ever hoped for.
Ile czasu jeszcze mi zostało?
<sighs>
Mało. Transformacja jest nieuchronna.
Not long.
Babciu, proszę nie odchodź, dobrze?
Please don't leave, okay?
Jesteś wszystkim, co mi zostało.
You're all I have left. Please!
Proszę.
Don't be sad, dear child.
Nie smuć się, drogie dziecko. Babcia prowadziła wspaniałe życie.
Granny has led a wonderful life.
Żałuję tylko, że muszę cię zostawić samą.
My only regret is having to leave you. Don't forget to eat well, okay?
Nie zapominaj dobrze się odżywiać, okej?
A growing young lady like yourself needs lots of good food to grow big and strong.
Rosnąca młoda dama taka jak ty potrzebuje dużo dobrego jedzenia, aby urosnąć dużą i silną dziewczyną.
Promise Granny you'll take good care of yourself when I'm gone.
Obiecaj babci, że będziesz o siebie dbać, kiedy już mnie tutaj nie będzie.
I promise, Granny.
Obiecuję, babciu. Zrobię wszystko, co powiesz.
Bye forever.
Dobrze, dobrze, moja dziewczynko.
Granny's gonna become the most formidable crane in all of Mount Aocang.
Nie martw się. To nie jest pożegnanie na zawsze. Babcia stanie się najpotężniejszym żurawiem na całej górze Aocuang.
Granny will train day and night.
Babcia będzie trenować dzień i noc.
I won't stop until I can turn into a human without having to rely on anything but my own power.
Nie przestanę, dopóki nie zmienię się w człowieka, nie polegając na niczym innym, jak tylko na własnej mocy. Kiedy nadejdzie ten dzień, będziemy mogli znowu żyć razem, ty i ja.
When that day comes, we'll be able to live together again.
Jak myślisz, jak to brzmi?
You and I. Good.
Dobrze.
That's a good girl.
<laughs> Dobra dziewczyna.
Even though we won't see each other for a little while, as long as we both work hard, we're sure to meet again someday.
Chociaż nie będziemy się widzieć przez jakiś czas, jeśli oboje będziemy ciężko pracować, na pewno kiedyś się spotkamy. I teraz boli, że ta babcia musi się pożegnać z wnuczką, czy on ma flashbacki z Lumine, że z nią się rozstał i próbuje ją znaleźć? Ja będę bardzo dobrze się odżywiać, babciu, obiecuję.
I'll eat well, Granny. I promise.
I będę na ciebie czekać, nieważne jak długo to zajmie.
And I'll wait for you, no matter how long it takes.
Poczekam, aż wrócisz.
I'll wait for you to come back. That's a good girl.
To właśnie moja grzeczna dziewczynka.
Then Granny really has no more regrets.
W takim razie babcia naprawdę nie żałuje niczego więcej.
I'm so sorry, Master.
Bardzo mi przykro, mistrzu. Dziękuję za wszystko.
Thank you.
Jezu, jak poleciała.
Shuyu.
Let her be.
Pozwól jej być teraz samej.
At her age, crying is a natural, if not fitting response to such an event to wash away the toll of stress and misery.
W jej wieku płacz jest naturalną, choć niestosowną reakcją na takie wydarzenia. Łzy są niezbędną częścią dojrzewania. Czasami nie ma lepszego sposobu, który zmyłby żniwo stresu i nieszczęścia.
Now that the issue has been resolved, you should also take a moment to relax.
Teraz, gdy problem został rozwiązany, powinieneś też poświęcić chwilę na relaks. Daj sobie trochę czasu na odpoczynek, zdrzemnij się, jeśli musisz.
Give yourself some time to rest. Take a nap if you must.
I jedna obudzi cię we właściwym czasie.
One will wake you in due time.
Zawsze wiedziałem, że jeszcze się spotkamy, że nasze dni rozłąki w końcu się skończą
I always believed we would see each other again, that our days of separation would finally end, and all my troubles would be behind me.
i wszystkie moje kłopoty znikną. Gdyby tylko to wszystko mogło tak pozostać na zawsze.
If only things could stay this way forever.
A nightmare?
Miałeś koszmar? To dziwne.
Curious.
Jeśli jesteś zrelaksowany, czy twoje sny nie powinny być przyjemne?
If you're relaxed, shouldn't your dreams be pleasant?
To był dobry sen, po prostu ja...
It was a good dream. It's just...
You weren't ready to wake up.
Nie byłeś przygotowany, żeby się obudzić. Choć można być elokwentnym, słowa pocieszenia nie zawsze są mocną stroną.
Eloquent as one may be, words of comfort are not one's strong suit. You are doing all you can.
Robisz wszystko, co możesz.
One can see your strength of will, your fearlessness in the face of danger.
Widać siłę woli w twoich oczach i brak strachu przed niebezpieczeństwami. A zatem, niezależnie od tego, jakie jest twoje marzenie, ktoś wierzy, że uda ci się tego dokonać.
And so, whatever your dream may be, one believes that you shall achieve it. Of course, whenever the perils you face overwhelm you, or you become weary, one is always here for you.
Oczywiście, o ile niebezpieczeństwa, przed którymi stajesz, cię nie przytłaczają. Możesz się zmęczyć, ale wtedy zawsze ktoś będzie przy tobie. W końcu starsi mają taki przywilej, że mogą opiekować się młodszymi.
After all, as an elder, it is only right to look out for the young ones.
Ona się kciuka! <laughs> O mój Boże, teraz to zauważyłam. Chciałam powiedzieć, jaka piękna była taka scenka, ale moją uwagę przykuło to, że Paimon się kciuka podczas sna, myśląc o grillowanych udkach.
Huh?
Co? Czy Paimon właśnie przysnęła?
Was Paimon sleeping just now?
Och, Paimon nie mówiła do ciebie!
Paimon wasn't talking to you.
Paimon śniło się, że jej grillowane udka z kurczaka to wszystko.
Paimon had a dream about eating grilled chicken drumsticks, that's all. Madam Adeptus?
Pani Adeptus...
Oh, Shuyu, you're awake.
O, Shuyu, nie śpisz?
How do you feel?
Jak się czujesz?
I feel
Ja czuję się trochę lepiej, dzięki.
a little better.
Wiem, że pewnego dnia znów zobaczę babcię, więc nie jest mi aż tak smutno.
Thanks. I know I'll see Granny again someday, so I don't...
Pani Adeptus, czy mogłabym cię o coś spytać?
Madam Adeptus? Could I, ask you something?
Czy mogłabyś przyjąć mnie jako swojego ucznia?
Would you take me in as...
O, a masz powody, żeby się tak nagle tym interesować?
Oh. And have you reasons for this? I know Granny thought what she did back then was wrong.
Wiem, że babcia uważa, że to, co zrobiła, było złe, bo czuła się wtedy naprawdę okropnie.
She felt really bad about it. I've never been born.
Ale bez tego błędu nigdy bym się nie urodziła. Mimo że babcia straciła wspomnienia, nigdy nie zapomniała pokazać mi, jak bardzo mnie kocha.
Even though Granny lost her memories, she never forgot to show me how much she loved me.
Więc pomyślałam, że może pewnego dnia mogłabym zostać takim fajnym adeptem jak ty i pomóc całej grupie ludzi, tak jak chciała babcia.
So, I thought maybe one I could become a cool Adeptus like you and help a whole bunch of people, just like Granny wanted to do.
Po chwili zastanowienia można założyć, że nie jesteś zwykłym śmiertelnikiem.
Upon some reflection, one supposes you are no mere mortal.
Fakt, że krew Yuandai płynie w twoich żyłach, jest tego wystarczającym dowodem.
The fact that Yuandai's blood flows through your veins is proof enough of that.
I jeśli tego właśnie pragniesz, ktoś może to uczynić.
If this is what you desire, one shall make it so. Thank you so much, Madam Adeptus.
Dziękuję bardzo, Madame Adeptus. Nie, mam na myśli mistrzyni.
I mean,
O, Shuyu, ale jesteś tego pewna?
Shuyu, are you sure about this?
Paimon zdradzi ci mały sekret.
Paimon's gonna let you in on a little secret. We've seen Cloud Retainer's two other disciples, and they pretty much eat nothing but bitter herbs like Qingxin and violet grass.
Widzieliśmy dwóch innych uczniów Cloud Retainer, którzy jedzą właściwie tylko gorzkie zioła, takie jak Qixing i fiołki.
Join them, you'll never enjoy Wanmin Restaurant's delicious cooking ever again.
Jeśli do nich dołączysz, już nigdy nie będziesz cieszyć się wyśmienitą kuchnią restauracji Van Min.
<sighs> How utterly preposterous.
Pff, jakie to całkowicie niedorzeczne.
One has never enforced such a rule.
Nigdy nie egzekwowałam takiej zasady.
Every individual must find their own path to enlightenment.
Każda osoba musi znaleźć własną ścieżkę do oświecenia. Dopóki ktoś zachowuje czystość ducha, jego skłonności żywieniowe są zupełnie nieistotne.
So long as one retains a pureness of spirit, one's dietary proclivities are quite irrelevant. Well, you say that, but Paimon's not seeing any tasty treats up here now, is she?
Co tak mówisz? Ale Paimon nie widzi tu żadnych smakołyków, prawda? Chociaż góra Aquan jest bogata w naturalne piękno, jej położenie uniemożliwia dostęp do pewnych wyrafinowanych wygód śmiertelników.
Though Mount Aocang is rich in natural beauty, its location does preclude access to certain finer mortal comfort. That is precisely why one plans to relocate to Liyue Harbor.
Właśnie dlatego planuję się przenieść do portu Liyue. Shuyu, będziesz miała zaszczyt zostać moim pierwszym uczniem w ludzkim świecie.
Shuyu shall have the honor of becoming one's first. Whoa!
Wow, opuszczasz górę Aquan?
You're leaving Mount Aocang?
Czy dlatego przybrałaś tę ludzką postać?
One has never concerned oneself with the location of one's residence.
Nigdy nie zwracaliśmy na to uwagi. Nigdy nie zwracaliśmy uwagi na lokalizację swojego miejsca zamieszkania.
From the very beginning, one has sought only solace and peace.
Od samego początku szukano jedynie ukojenia i spokoju.
Yet in the end, all of one's disciples ended up in Liyue Harbor.
Jednak ostatecznie wszyscy uczniowie trafili do Portu Liyue. Ganyu, Shenhe, Yuandai.
Ganyu, Shenhe, Yuandai, they all chose.
Wszyscy wybrali życie w świecie śmiertelników.
One has reflected on this fact for many years now.
Zastanawiałam się nad tym faktem już od wielu lat. Można jedynie przypuszczać, że jest to spowodowane pewnymi niepowodzeniami z naszej strony, jako starszych lub mistrza.
One can only assume that it is due to some failing of one's part, perhaps not recognizing what it was they truly wanted.
Być może brakiem rozpoznania, czego naprawdę chcieli nasi uczniowie?
One is most curious as to what aspect of Liyue Harbor could have enticed them to remain there.
Najbardziej ciekawi nas, jaki aspekt Portu Liyue mogą ich skłonić do pozostania w tym miejscu. Trudno byłoby wydać opinię w tej sprawie, ale być może trochę czasu w porcie okaże się pouczające.
<sighs> One could hardly offer an opinion on the matter. Why are you all so silent?
Dlaczego wszyscy jesteście tacy milczący? Paimon jest... No po prostu trochę zszokowana, no to wszystko. Czy to oznacza, że możemy kiedyś zjeść razem posiłek w Liyue Harbor?
One has precious little time to squander.
Człowiek ma bardzo mało czasu do zmarnowania. Jednakże, jeśli ktoś okaże się, że nie jest akurat zajęty, nie będzie się sprzeciwiał temu pomysłowi.
However, if one finds oneself otherwise unoccupied, one would not be opposed to the idea. You should take care to avoid disclosing one's true identity.
Osoba zamieszkująca w porcie Liyue przyjmie tożsamość człowieka. Należy uważać, aby nie ujawnić swojej prawdziwej tożsamości.
Don't worry, we'll help you keep it a secret.
Nie martw się, pomożemy ci zachować to w tajemnicy.
So, when can we expect to start seeing you in the city?
Więc kiedy możemy się spodziewać, że zaczniemy się z tobą spotykać w mieście? Być może za 2 dni.
Perhaps in 2 days' time.
Człowiek ma pewne sprawy do załatwienia przed wyjazdem.
One has some matters to see to before one's departure.
W końcu przygotowanie jest kluczem do sukcesu.
Preparation is the key to success, after all. For sale.
Planuję wystawić na sprzedaż różne przedmioty ze swojej kolekcji.
The earnings should provide for a comfortable living in Liyue Harbor.
Zarobki powinny zapewnić wygodne życie w porcie Liyue.
One has already picked out a handsome property near Chihu Rock.
Wybrano już nawet ładną posiadłość w pobliżu skały Chiyu. Nie jest to mały zakup, ale czym jest życie doczesne, jeśli nie jednym wydatkiem za drugim?
'Tis no small purchase, but what is mortal life if not one expense after another?
Seems like you've really thought of everything.
Wygląda na to, że naprawdę pomyślałaś o wszystkim. W takim razie, może spotkamy się za 2 dni w porcie Liyue?
Then how about we meet up in Liyue Harbor in 2 days?
A sensible plan.
To rozsądny plan. Do zobaczenia.
See you then. Oh, also, why don't you take this Suspensus Somnium mechanism as a souvenir?
O, dlaczego nie weźmiesz tego mechanizmu Suspensus Somnium na pamiątkę? Za każdym razem, gdy w przyszłości poczujesz się nieswojo, możesz spróbować wyciszyć swój umysł i posiedzieć w medytacji, słuchając melodii.
Anytime you should feel ill at ease in the future, you may try quieting your mind and sitting in meditation as you listen to its melodies. It might help you find a new perspective.
Może to pomoże ci znaleźć nową perspektywę. O, dzięki, Cloud Retainer!
Awesome! Didn't we promise Xingqiu that we'd tell him what we found out?
Hej, czy nie obiecaliśmy Xingqiu, że powiemy mu, jak się czegoś dowiemy?
Should we make a trip to the Feiyun Conference soon?
Liter, czy nie powinniśmy wybrać się teraz na wycieczkę? To zależy całkowicie od ciebie.
Totally up to you.
<sighs> Your concerns are excessive and unfounded.
Twoje obawy są nadmierne i bezpodstawne. To tylko zwykła kolekcja zwykłych kosztowności.
This is but a simple collection of ordinary valuables.
Tak intensywna kontrola nie jest potrzebna.
Such intense scrutiny is
Mówiąc szczerze, twoje upieranie się przy tym fakcie jest moim głównym powodem do niepokoju.
Quite honest, your insistence on that fact is my primary cause for In what way are any of these ordinary?
W jakim sensie którykolwiek z nich jest w ogóle zwykłe?
Every single item here could be worth more than everything I own combined.
Każdy przedmiot tutaj może być wart więcej niż wszystko, co posiadam razem wzięte.
I simply can't risk shelling out that kind of mora without proper scrutiny.
Po prostu nie mogę ryzykować ostrzałem takiej mory bez odpowiedniej analizy.
If I'm wrong, I'll never be able to earn it back, not even if I worked every single day for the rest of my life.
Jeśli się mylę, nigdy nie będę w stanie tego odzyskać, nawet gdybym pracował każdego dnia przez resztę życia.
I have to be careful.
Muszę być ostrożny.
Yes, never be too careful.
Tak, ostrożności nigdy za wiele.
Okej, jesteśmy na miejscu, Cloud. Panno Xianyun. O, kłócicie się?
Ah, perfect timing.
A, idealne wyczucie czasu.
This ignoramus is questioning the authenticity of my wares.
Ten ignorant kwestionuje autentyczność moich towarów. Chcę cię poinformować, że te przedmioty pozostają nietknięte w mojej osobistej kolekcji od kilkuset lat.
I'll have you know, these items have remained untouched in my personal collection for several hundred years.
Kwestionowanie ich legalności jest czystym szaleństwem.
Question their legitimacy is pure folly.
Several hundred years?
Kilkaset lat? Ja rzeczywiście...
Indeed. They're family heirlooms, you see, passed down over many generations, as families are wont to do.
<clears throat> To pamiątki rodzinne, rozumiesz? Przekazywane z pokolenia na pokolenie. Tak jak to zwykle robią rodziny.
Yep, they've been around a while.
Tak, na pewno. Są już od jakiegoś czasu w jej kolekcji.
We can vouch for her on that one.
W tej kwestii możemy za nią poręczyć.
Mora, I would scarcely have had the heart to part with them.
Słyszysz to? Gdybym nie potrzebowała mory, nie miałabym serca się z nimi rozstawać.
Indeed, you should consider it an honor to even have the opportunity to hold them with your own eyes.
Rzeczywiście, powinniście uważać za zaszczyt mieć w ogóle możliwość zobaczenia ich na własne oczy. Wątpię jeszcze bardziej w ich autentyczność i być może zdecyduję się zanieść innemu kupcowi.
Doubt their authenticity any further, and I may just decide to take them to another.
Whoa, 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 please don't go!
Wow, proszę, nie odchodź.
I apologize for any insult, miss.
Przepraszam za jakąkolwiek obrazę, panienko.
You see, I know full well that I lack the knowledge to judge the true worth of these <laughs> items.
Widzisz, doskonale wiem, że brakuje mi wiedzy, aby ocenić prawdziwą wartość tych przedmiotów.
If you could wait but a moment, I've hired an expert to appraise them for me.
Jeśli mogłabyś zaczekać chwilkę, zatrudnię eksperta, żeby je dla mnie wycenił.
Should be here shortly.
Powinien niedługo to być.
An expert, you say?
Ekspert, mówisz? No, bardzo dobrze. W takim razie poczekam jeszcze chwilę.
Very well. I will wait for a little while longer.
Iter Paimon to moja nowa rezydencja.
Traveler, Paimon, this is my new residence.
Jeśli w przyszłości będziecie mieli powód, aby szukać mojego towarzystwa, tutaj możecie mnie znaleźć.
If you have cause to seek my company in the future.
Master!
Mistrzu!
Oh, it's you two again.
O, to wy dwoje! Hej!
Hello. You!
Szuju, masz nowy strój!
Outfit! It looks great on
Wygląda na tobie świetnie. No nie, ja się nie przyjrzałam. Pokaż strój.
Mm-hmm.
Mhm. Mistrz zrobiła go dla mnie.
Master made it for me. I like it too.
Też go lubię. Wow, ale ma śliczną tą kieckę. I ten taki pędzelek, kokardkę. Co?
You know how to make clothes?
Wiesz, jak robić ubrania? Ej, one mają matching teraz, widzę, i to takie dosyć ładne. Pff, czy wiem, jak robić ubrania?
Do I know how to make clothes? With the support of the proper mechanism, sewing is hardly a challenge.
Przy wsparciu odpowiedniego mechanizmu szycie nie stanowi żadnego wyzwania.
Master, I brought in most of my stuff.
Mistrzu, przyniosłam większość moich rzeczy.
There's a few boxes left, but they're kind of heavy, so I just left them outside.
Zostało kilka pudełek, ale są trochę ciężkie, więc zostawiłam je na zewnątrz. Nie martw się, pomogę ci przynieść je do twojego pokoju.
Fret not, I shall help you move them into your room.
Actually, I should probably sort through my stuff a bit first.
A, właściwie powinnam najpierw trochę uprzątnąć swoje rzeczy. Wszystko jest teraz trochę bałaganiarskie, więc może mogłabyś jeszcze tam nie patrzeć, mistrzu?
Everything's kind of messy right now, so maybe you could, not look yet, Master? Yeah, that'd be great.
Tak byłoby super.
<laughs> It appears my young apprentice has her own fair share of secrets.
Wygląda na to, że moja młoda uczennica ma sporo tajemnic. Nieważne.
No matter. Do what you must, child.
Rób co musisz, dziecko.
Now, this expert you mentioned, when can we expect her arrival?
A teraz ten nasz ekspert, o którym wspomniałeś, kiedy możemy się go spodziewać?
Soon, soon.
Wkrótce, wkrótce. A, już idzie.
Ah, there he is! Here, allow me to make some introductions.
Pozwólcie, że go przedstawię. To jest pan Zhongli, szanowany konsultant w zakładzie pogrzebowym Wansheng i ekspert od wszelkiego rodzaju kosztowności i antyków.
This is Mr. Zhongli, a well-respected consultant at Wangsheng Funeral Parlor and an expert in all matters. Mr.
Panie Zhongli, to jest panna Xianyun.
Zhongli, this is Miss Xianyun.
To ona chce sprzedać kolekcję kosztowności, o której wspomniałem wcześniej.
She's the one who's looking to sell the collection of valuables I mentioned earlier.
Huh.
Nie mogę, co za spotkanie starych przyjaciół i udają, że siebie nie znają.
Ah, if it isn't Miss Xianyun.
A gdyby to nie była pani Shen Yun. Od naszego ostatniego spotkania minęło sporo czasu.
It has been quite some time since our last meeting.
Cóż za nieoczekiwane spotkanie.
What a serendipitous reunion.
<clears throat> Indeed, most serendipitous.
<laughs> W istocie najbardziej nieoczekiwane. Czy ostatnio dobrze się panu powodzi, panie Zhongli?
Have you been faring?
Quite well, thank you.
Całkiem dobrze, dziękuję. Miałem szczęście w ciągu ostatnich kilku dni cieszyć się zarówno spacerem po górach, jak i świeżym naparem herbaty z ostatnich zbiorów.
I was fortunate enough over the past few days to enjoy both a stroll in the mountains and a fresh brew of tea from the most recent harvest.
Doświadczenia te dały mi wiele wglądu i spokoju.
The experiences left me with such
Wy jesteście już ze sobą zaznajomieni?
So you two are already acquainted?
Indeed, how fortunate we are that fate has brought us together again.
Rzeczywiście. Jakże szczęśliwi jesteśmy, że los ponownie nas połączył. A co do omawianej sprawy, jeśli nie są Państwo tego świadomi, pozwólcie, że poinformuję, że pani Shen Yun jest szanowaną kolekcjonerką i rzeczoznawcą.
If you are otherwise unaware, allow me to inform you that Miss Xianyun is a well-regarded collector and appraiser. She is well-versed in all fields and oft celebrated for her impeccable taste.
Jeśli dobrze zorientowana we wszystkich dziedzinach i często jest chwalona za swój nienaganny gust.
You stand to gain much from this opportunity.
Możesz wiele zyskać dzięki tej możliwości. O, jest pan zbyt miły, panie Zhongli.
You are too kind, Mr. Zhongli.
Prawdziwi kolekcjonerzy szczycą się bogactwem wiedzy i dbałością o szczegóły.
True collectors pride themselves on their wealth of knowledge and eye for detail.
Bez wątpienia mogę powiedzieć, że jesteście pod tym względem pierwsi.
Why, you flatter me, Miss Xianyun.
Schlebia mi pani, pani Shen Yun. Wygląda na to, że jesteś tak samo powściągliwa jak zawsze.
It would seem that you are as self-effacing.
Not at all, Mr.
Wcale nie, panie Zhongli.
Zhongli. Not at all.
Nawet trochę. Gostek nie do końca ogarnia.
While I am loath to butt into the conversation, I must ask, you two already knew each other, and you seem to have quite a cordial relationship.
Chociaż nie chcę się wtrącać w tę rozmowę, trochę muszę spytać. Znaliście się już i wydaje się, że macie dość serdeczne stosunki. Czy mogę być pewien, że nie współpracujecie, aby mnie oszukać?
Can I be certain that you're not working together to swindle me?
To znaczy, nigdy nic nie wiadomo.
I mean, you never know. <laughs>
<laughs> Ha!
A preposterous accusation!
Niedorzeczne oskarżenie. Same niebiosa zawaliłyby się, zanim spojskowałabym, by zrobić coś takiego.
The heavens themselves would collapse before we would conspire to do such a thing.
Miss Xianyun speaks the truth.
Pani Shen Yun mówi prawdę. Umowy buduje się na uczciwości i zaufaniu.
Contracts are built on honesty and trust.
Transakcja ta może zostać przeprowadzona z kimś innym.
Say no more.
Nie mów nic więcej.
Let us depart.
Odejdźmy.
I can't.
Żartuję, żartuję. Jaki głupiec nadal miałby wątpliwości, skoro sam pan Zhongli poręczył za towar?
What fool would still harbor doubts after Mr. Zhongli himself has vouched for the goods?
Pani Shen Yun, pani Shen Yun, proszę poczekać.
Miss Xianyun, Miss Xianyun, wait! I deeply apologize for doubting you.
<clears throat> Bardzo przepraszam, że w ciebie zwątpiłem, więc...
So, Mr. Zhongli, could you please give me a final verdict on the value of these items?
Panie Zhongli, czy mógłby mi pan dać ostateczny werdykt na temat wartości tych przedmiotów? Dla mnie te zabawki cioteczki powinny być bezcenne i chłop powinien zbankrutować, ale zobaczymy, co powie na to Żonglak. Nie ma powodu do niepokoju.
There is no cause for concern.
Są to rzeczywiście rzadkie i cenne przedmioty wartościowe.
They are indeed rare and precious items.
Weźmy na przykład ten mechanizm.
Take this mechanism, for instance.
Choć jego przeznaczenie nie jest od razu dostrzegalne, jego struktura i wygląd są na tyle wyjątkowe, że zasługują na miejsce w każdym pięknym domu.
Though one may not immediately perceive its purpose.
To samo można powiedzieć o tym tutaj.
The same can be said for this one here.
Niewiele mogłoby mieć nadzieję na posiadanie przedmiotu, który tak doskonale łączy mechaniczny cud z geometrycznym wdziękiem.
Few could hope to possess an item that so perfectly blends mechanical wonder with geometric grace.
Jestem pewien, że podczas swoich podróży słyszałeś, że badanie mechanizmów należy do najcudowniejszych sztuk na świecie.
I'm sure you have heard from your travels that the study of mechanisms is among the most wondrous arts in this world. With that in mind, I earnestly recommend procuring every last item in this.
Mając to na uwadze, szczerze polecam zakup każdego elementu z tej kolekcji. W porządku, ponieważ zatrudniłem pana jako mojego konsultanta, panie Zhongli, będę oczywiście ufał pana dobrej opinii.
All right. Since I hired you as my consultant, Mr. Zhongli, I shall, of course, trust your good opinion. Then, in that case, Miss Xianyun, I'll take the lot.
W takim razie, pani Xianyun, biorę wszystko. Jednakże, skoro ostateczna suma jest dość duża, może zaczniemy od wpłaty początkowej za pośrednictwem Northland Bank?
However, since the final sum is quite large, how about we start with an initial deposit through the Northland Bank?
The Northland Bank?
Northland Bank? O, masz na myśli dom powierniczy.
Huh. Oh, you refer to the fiduciary house.
No, bardzo dobrze.
<laughs> I fear people only use the term bank nowadays.
<laughs> Obawiam się, że obecnie ludzie używają tego terminu jako bank.
In that case, I'll be off for now.
W takim razie na chwilę odejdę.
I'll return to collect the goods once you've received the funds.
Wrócę po odbiór towaru, gdy tylko otrzymasz środki.
My friends, have you been doing well?
Moi przyjaciele, czy dobrze sobie radziliście? Było nam wspaniale! A jak u ciebie? Paimon nie wiedziała, że jesteś tak zajętym konsultantem. Moje dni również były całkiem przyjemne.
My days have been quite pleasant as well. I had been quietly enjoying a cup of tea when Mr.
W milczeniu napiłem się herbaty, kiedy pan Shazu prosił mnie o usługi.
Schauser requested my... As for you, Miss Xianyun, I presume you must be looking to settle in the city?
A jeśli chodzi o panią Xianyun, zakładam, że chce pani osiedlić się w tym mieście?
I must say, the name Xianyun sounds exceedingly strange coming from Perhaps you could dispense with that particular epithet in
Muszę przyznać, że imię Xianyun w twoich ustach brzmi wyjątkowo dziwnie. Być może w dalszej rozmowie mógłbyś zrezygnować z tego konkretnego epitetu? A czemu?
Whatever for.
Czy nie zwracam się do ciebie tak, jak powinien zachowywać się przyjaciel?
Am I not addressing you as a friend should?
Well, that is true, but
Cóż, to prawda, ale... Ech, niestety zwracaj się do mnie jakkolwiek chcesz.
Alas, refer to me however you will.
W końcu mam to imię i inni też się mogą do mnie tak zwracać.
After all, name exists such that others may address you in it.
Trudno nie być wtedy ignorantem tego faktu.
One is hard.
Ha, wygląda na to, że przez lata zdobyłaś wiele cennych spostrzeżeń, Cloud Retainer.
It would seem that you have gained many valuable insights over the years, Cloud Retainer.
Ej, powiedział to! Powiedział, nazwał ją po staremu!
One has indeed.
Rzeczywiście tak.
One's previous stays were all brief.
Wszystkie poprzednie pobyty były krótkie. Teraz, gdy ktoś podjął już decyzję o przeprowadzce i osiedleniu się, znacznie lepiej docenił zgiełk i zamieszanie miasta, a także ciężką pracę i zapał ludzi.
Now that one has made up one's mind to move and settle, one has gained a much better appreciation of the hubbub and commotion of the city, as well as the people's hard work and ardor. This city is much changed from how it was more than 1,000 years ago.
To miasto znacznie się zmieniło w porównaniu z tym, jakie było ponad 1000 lat temu.
Not unlike the ocean tides, so too shall the movement of people ebb and flow.
Podobnie jak przypływ i odpływ oceanu, tak samo będzie z przypływami i odpływami ruchu ludzi. Od niepokoju po pokój, od oświecenia po aspiracje.
Turmoil to peace, enlightenment to aspiration. Human society possesses limitless potential.
Społeczeństwo ludzkie posiada nieograniczony potencjał.
In another...
Dobra, wystarczy refleksji na jeden dzień. Nie ma potrzeby, żeby robić się trochę bardziej sentymentalnie niż już jesteśmy.
You make a valid point, Paimon.
Masz słuszną uwagę, Paimon. Skoro wyprzedaż dobiegła końca, co powiesz na odgrywanie roli gospodarza, gdy wspólnie spróbujemy różnych specjałów?
Now that the sale has concluded, what say one plays the host as we try some specialty dishes together? One must profess great interest in trying bamboo shoot soup.
Trzeba wykazać duże zainteresowanie spróbowaniem zupy z pędów bambusa. Ha? Być może już zapomniałaś, Cloud Retainer, ale kiedyś próbowałaś już swoich sił w tym daniu.
Perhaps you have forgotten, Cloud Retainer, but I once tried my hand at that dish. You were at the table on that occasion, so logic dictates that you should have already tried it.
Byłaś wtedy przy stole, więc logika podpowiada, że powinnaś już tego dania spróbować wcześniej.
O, a jaka to była okazja?
What occasion was this?
It was a reunion between friends several centuries ago.
To było spotkanie przyjaciół kilka wieków temu. Niestety musiałaś być zbyt zajęta, żeby zapewnić sobie porcję.
Alas, you must have been too preoccupied to secure yourself a portion.
A może nasi pozostali towarzysze po prostu skorzystali przy tej okazji z szybszego refleksu.
Or perhaps our other companions simply availed themselves of faster reflexes on that occasion.
Ha! W życiu.
Hardly.
Z całą pewnością było to spowodowane względami innych obecnych.
'Twas most certainly out of consideration for the others in attendance. In but a moment, one will show you what it means to have a true deftness of hand.
Za chwilę pokażemy ci, co to znaczy mieć prawdziwą zręczność rąk.
It is settled then.
W takim razie postanowione.
Bamboo shoot soup, mora meat, crab roe tofu, triple layered.
Zupa bambusowa, mora meat, crab raw tofu i triple layered consommé. Na pewno będzie nam smakować. Jedna już przekazała wiadomość Shenhe i Ganyu, aby dokonali rezerwacji.
Already passed word to Shenhe and Ganyu to make a reservation. It is prime time for them to meet one's newest disciple.
To dla nich najlepszy czas na poznanie najnowszego ucznia.
Is that agreeable to everyone?
Czy jest to akceptowalne dla wszystkich? To powinna być wspaniała okazja.
It should be a most splendid occasion.
Dziękuję bardzo, Cloud Retainer. Shuyu, chodź ze mną, czas na obiad.
Shuyu, come now. It is time to dine.
Ach, ten pan tutaj to pan Zhongli.
Ah, this gentleman over here is Mr.
On jest
Zhongli. He...
A humble employee of Wangsheng Funeral Parlor.
skromnym pracownikiem zakładu pogrzebowego Wangsheng.
Pleased to make your acquaintance.
Przyjemność po mojej stronie.
Nice to meet you too, Mr.
Mi też miło pana poznać, panie Zhongli.
Zhongli. That should be everyone, right?
To powinni być wszyscy, prawda? No to chodźmy. Brzmi nieźle.
Sounds good.
Właściwie, mistrzu, czy kiedykolwiek próbowałaś Adeptus Temptation?
Master, have you ever tried Adeptus Temptation? And stuff? Is that true?
Słyszałam, że nie da się przestać jeść nawet po jednym kęsie. Wiesz, to bardzo kuszące i tak dalej. Wiesz o tym?
That sounds rather implausible.
To brzmi raczej nieprawdopodobnie. Chociaż przy odpowiednim przygotowaniu niektóre dania mogą być zbyt pyszne, aby im się oprzeć.
Although with the right preparation, certain dishes can be too delicious to resist.
Ha? Dlaczego wszyscy idziecie tak szybko? Hej, poczekajcie na Paimon! Czekajcie! I to jest koniec. Kurczę, ale mi się podobał ten quest. Ja wiem, że na przestrzeni tych 3-4 lat grania w Genshina już mogę trochę nie pamiętać, jakie były te story questy, aczkolwiek ten był wyjątkowo przyjemny, fajny i giga mi się podobał. Bardzo mi się podoba, że cioteczka bardzo dużo występowała w tym questie i brała taki czynny udział, bo mam traumę po story questie Ayato, gdzie Ayato miał story quest i rzekomo w nim był. I główną sprawą był NPC, tutaj też mieliśmy sprawę NPC-ta, ale cioteczki było serio dużo i mogliśmy ją poznać od tej prywatnej strony i bardzo mi się to podoba i jak to tak naprawdę wypadło. Bo pokazali tą relację jej z uczniami i to, że ma nowego ucznia, teraz tą Shuyu i z tą babunią, jaką miała relację wcześniej, że była taka troskliwa, no i ta końcówka z Zhonglim, no to jest hit po prostu iconic. Więc to mi się podoba. Drugą rzeczą jest charakter cioteczki. Myślałam szczerze po arcie. Wydaje mi się, że tak jak zapowiedzieli ją na arcie, to widziałam, że ma jakąś taką niezadowoloną minę. No, Liyue było dawno temu, więc mówię, no już nie pamiętam, jak była Cloud Retainer. I tak myślę, a będzie jakaś taka zimna, chłodna, będzie się wywyższać, bo tak jakoś, nie wiem, takie miałam skojarzenia. A tu wyszła serio fajna ciotka, o wszystkich się opiekuje i tak dalej. Trochę się wywyższa, ale jest słodka w tym i kupuję ją. Tak jak powiedziała Atlantis, którą bardzo mocno teraz pozdrawiam, to jest taka typowa ciocia, dosłownie.
Sama historia w ogóle babci Yuandai z Shuyu mega mi się podobała. Jedna z fajniejszych historii NPC-ów, jakie tutaj dla mnie były. Taka mega poruszająca i no piękna. Taka scenka w ogóle, gdzie Iter zobaczył Lumine, to był po prostu jakiś majstersztyk. Oglądałam i nie wiedziałam, czy to się dzieje normalnie naprawdę. Więc reasumując, podobało mi się wszystko i nie wiem, co jeszcze mogłabym dodać. Jestem zachwycona, opadła mi kopara. Tłumaczyłam tego story questa, nic o nim nie wiedziałam i nie zawiodłam się naprawdę. Nie żałuję ani chwili nagrywania, oglądania, nie wiem, przygotowywania czegokolwiek. Po prostu jestem jak <gasps> ale giga. Dajcie mi znać w komentarzach słońca, co wy myślicie na temat cioteczki oraz tego story questa, jak wam się podobał, czy przypadł wam do gustu, no i moje tłumaczenie również, jak wam się podobało. I myślę, że widzimy się w następnych odcinkach. Ja dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcineczka i do zobaczenia w następnych. Pa, pa!